Pokażę teraz, w jaki sposób wysłać przygotowane na G Suite zadanie. Mamy zadanie zadane przez nauczyciela. Ja tylko przypomnę, że w tej chwili występuję tutaj jako Stefan Banach. Czytam instrukcję. Rozwiąż zadanie. Tutaj mam to zadanie. O, jakie przyjemne. Bardzo chętnie je zrobię. Mogę to zadanie napisać w zeszycie, sfotografować i wysłać. Mogę również utworzyć je na G Suite. Tutaj jest ten moduł. Klikam na dodaj lub utwórz. Wchodzę w dokumenty. Teraz jest stworzony przez serwer dokument. Zwróćcie uwagę, że on już jest podpisany. Podpisany jest moim imieniem i nazwiskiem oraz tytułem zadania. Teraz zerkam na to zadanie i tworzę odpowiedzi. Oj. 0,5 dodać 0,4 równa się 0,9. 0,8 dodać 0,6 równa się 1,4. 0,7, 0,3, 0,9, 0,3. 0,7 dodać 0,3 równa się 1,0. 0,9 dodać 0,3 równa się 1,2. I ostatnie zadanie 1,6, 0,8. 1,6 dodać 0,8, to tak jakby było 16 plus 8, czyli równa się 24, to tu będzie 2,4. Nie chodzi o to, żebym rozwiązała to zadanie do końca. Patrzcie się, wasz plik jest podpisany imieniem, nazwiskiem, tytułem zadania. Wszystkie zmiany są zapisane na dysku. Mogę jedynie tutaj nacisnąć oddaj. Mogę zrobić to również tutaj. Naciskam oddaj. I zadanie jest oddane. Jeżeli sobie przypomnicie, że coś jest nie tak, możecie je wycofać, wyedytować jeszcze raz i wysłać ponownie. Pod warunkiem, że termin oddania zadania jeszcze nie upłynął.